Jedna z ważniejszych inwestycji realizowanych na terenie miasta i gminy Drobin przebiega zgodnie z planem. Prace przy budowie przedszkola w miejscowości Łęg Probostwo wkroczyły w kolejny etap.
Zgodnie z planami, zgodnie z przewidywaniami termin ukończenia tych prac planujemy do końca lipca tego roku, tak żeby pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oddać ten obiekt już dla dzieci naszych milusińskich. Obiekt okazuje się bardzo potrzebny, obiekt, na który otrzymałem dotację w ramach Polskiego Ładu. Część środków brakujących uzupełniłem środkami miasta i gminy Drobin.
Ta placówka to dla naszych dzieci szansa na jeszcze lepszy rozwój, zaznacza dyrektor przedszkola.
Cieszymy się, że koncepcja budowy przedszkola, która powstała w dwa tysiące osiemnastym roku, doczekała się realizacji. No cóż, mogę powiedzieć, że dziękujemy panu burmistrzowi, dziękujemy radnym Rady Miejskiej w Drobinie, dziękuję również pracownikom Urzędu Miasta i Gminy w Drobinie, dzięki którym zaangażowaniu ta inwestycja właśnie dobiega, mam nadzieję, ku końcowi i ten pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będziemy mogli rozpocząć już w nowym budynku przedszkola.
Nowa placówka to będzie nowoczesne, komfortowe miejsce dla dzieci do szóstego roku życia. Będą tu cztery sale dla dzieci, pomieszczenia administracyjne, socjalne, techniczne, a także sala gimnastyczna. Będzie to placówka na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Oczekiwania społeczeństwa są bardzo duże. Tam warunki w poprzednim przedszkolu były opłakane. Dzieci nie miały warunków do, do przebywania w tym przedszkolu. Tu widzimy piękny budynek, dużą salą gimnastyczną, z salami, z łazienkami. Wszystko jest tak na najwyższym poziomie, mam nadzieję, że będzie. A na tą chwilę, jak się patrzy na postępy tego budowy tego przedszkola, no mam wrażenie, że będzie wszystko dobrze zrobione i będzie to w dobry, w dobrym kierunku postępowało.
Placówka, która powstanie, będzie miejscem dla osiemdziesięciorga dzieci.
Bardzo jestem zadowolony z tego przedsięwzięcia. Przedsięwzięcie, które to jest inwestycja w przyszłość, to jest inwestycja w dzieci, to jest inwestycja w oświatę, w dziedzinę, w dziedzinę, która jest dla nas bardzo ważna.
Dodajmy, w ramach prac zagospodarowany zostanie również teren wokół przedszkola. Powstanie tu plac zabaw, teren zielony, a także parking. Mieszkańcy Chudzynka mają miejsce, którego im bardzo brakowało. Powstała świetlica wiejska. A o takie miejsce zabiegali sami mieszkańcy.
Bardzo się cieszę, bo dzięki tej mm, układającej się dobrej współpracy w wyniku decyzji mieszkańców została podjęta decyzja dotycząca właśnie zakupu tego kontenera i to właśnie z Funduszu Sołeckiego. Podpisałem umowę z Energą dotyczącą podłączenia przyłącza energetycznego. Postaram się w trybie, że tak powiem, dość pilnym, żeby to przyłącze było podłączone i żeby ten, ta świetlica żyła.
Kolejnym etapem będzie wyposażenie i urządzenie świetlicy.
Jest punkt spotkań, będzie świetlica taka wiejska dla wszystkich. Myślę, że każdy będzie chciał tu skorzystać. Może tam takie małe uroczystości czy coś, Dzień Kobiet, czy, czy tam Dzień Dziecka można by było zorganizować. Mieszkańcy chcą też się spotykać. No wiadomo, że w domu u sołtysa jest zawsze wolne miejsce dla ludzi, wszystko. No ale tu mamy taki neutralny punkt, że każdy, kto nawet by nie chciał i to, czy jakieś konflikty, czy coś, no to jest takie miejsce neutralne, że myślę, że każdy by tutaj przyszedł i spędził trochę czasu.
Pomysłów na wykorzystanie świetlicy jest bardzo dużo.
Żeby zintegrować się ze wszystkimi sąsiadami, stworzyć też koło gospodyń wiejskich, tak jak w, obok sąsiadów.
Jakieś okoliczności spotkania po prostu, no, zebrania na przykład, jak tu sołtys określił się na samym początku, nie robić sołtysowi na przykład yy, bałaganu w domu, coś takiego, no. A tutaj mamy swój kącik i, i bardzo nam miło się spotkać i tak dalej. Tak. I dzięki przede wszystkim jest, musimy podziękować burmistrzowi za, za chęć po prostu i wsparcie i, i, i mieszkańców, że to chcieliśmy to w ogóle wybudować takie coś, no.
Kiedy pamiętam, to były zawsze plany, jak jako dziecko jeszcze, że miało powstać jakaś remiza, coś takiego, no ale nigdy nie powstała. A coś takiego zawsze się przyda.
Środki na świetlicę pochodzą z Funduszu Sołeckiego, dofinansowania z budżetu Urzędu Marszałkowskiego, a także budżetu gminy. Koszt to czterdzieści tysięcy złotych. Jest już wyremontowane ponad siedemset metrów drogi, ale wkrótce rozpoczną się prace na kolejnym odcinku. Mowa o drodze powiatowej Dziewanowo-Kowalewo.
To jest bardzo ważna droga, która była w planach już od wielu, wielu lat. To jeszcze za czasów, kiedy byłem radnym powiatowym, starałem się właśnie o, o wykonanie tej nakładki asfaltowej. Cieszy mnie, że obecni radni Rady Powiatu podjęli ten temat. Temat bardzo ważny, bo właśnie położenie dywanika asfaltowego. W tym miejscu chciałem serdecznie podziękować staroście płockiemu, panu Sylwestrowi Ziemkiewiczowi, radnym Rady Powiatu, panu Bogdanowi Banaszczakowi, pani Magdalenie Woi, pozostałym, pozostałym radnym, którzy byli zaangażowani właśnie w to, żeby pozyskać środki i tą drogę w końcu wykonać. Dzięki tak doskonałej współpracy z powiatem udaje się wykonać właśnie wiele takich inwestycji powiatowych, między innymi i ten odcinek drogi, ale to nie tylko ten odcinek drogi, jak Państwo obserwujecie, robiliśmy wcześniej inwestycje drogowe na terenie gminy Drobin, gdzie po raz kolejny chcę właśnie serdecznie podziękować i zarządowi, i radnym, i panu staroście.
Z inwestycji zadowoleni są również mieszkańcy.
Bardzo była potrzebna, bo tutaj samochody to nie dało się jechać w ogóle wcale.
Na taką drogę. To nie jest w tych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku, żeby taka droga była u nas. I to jest droga powiatowa.
Zaplanowane w tym roku prace będą realizowane na odcinku około tysiąca trzystu metrów.